Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku vloga, na którym dzielę się z Tobą konkretnymi i sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi programowania baz danych. Jeśli chciałbyś podnieść swoje kompetencje związane z bazami danych, to jesteś w idealnym miejscu. Dzisiaj na tapetę bierzemy... Nie, nie na tapetę. Ostatnio mnie jedna z oglądających dziewczyn poprawiła. Nie mówi się na tapetę, mówi się na tapet, ale to dziwnie brzmi, więc po prostu powiem. Dzisiaj zajmiemy się tematem danych i metadanych. I o ile czym dane są, to wiesz nawet intuicyjnie, nie potrzebujesz do tego wyjaśnień, no to w przypadku metadanych możesz się zastanawiać, o co w ogóle chodzi. A temat jest bardzo praktyczny i bardzo interesujący z tego powodu, że ludzie bardzo często mylą te dwie rzeczy, a przez to obiekty, które tworzą, osoby, które projektują bazę danych, często popełniają ten błąd, no i natykają się na masę problemów, przed którymi ja dzisiaj chciałbym Cię ustrzec. Więc zacznijmy od wyjaśnienia przede wszystkim tego, czym są dane, a czym są metadane. Dane to po prostu dane, jak jeśli w bazie danych przechowujesz informację o imieniu, no to daną będzie Darek, nazwisko Butkiewicz, data urodzenia, jakaś tam data urodzenia, samochód X, miejscowość Warszawa i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko dane. Natomiast metadane to są dane o danych, czyli w przypadku tabeli, zawężając, moglibyśmy powiedzieć, że metadaną jest na przykład nazwa kolumny, czyli atrybut, właściwość kolumny, jak na przykład imię, nazwisko, miejscowość, czyli jakbym tu napisał na przykład jeden, Darek, Toyota, to to są dane, a metadane moglibyśmy powiedzieć, że to jest identyfikator pracownika, imię i samochód. Ok? No i teraz możesz powiedzieć, no dobra, ale jak to się ma do tego projektowania, o którym <laughs> wspominałem i dlaczego jest to takie ważne? No dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o mieszaniu, inaczej myleniu danych z metadanymi w momencie projektowania tabeli. Jeśli mamy tabelę, to nie powiem tu nic odkrywczego, tabela składa się z kolumn i rekordów, prawda? Tu mamy jakiś nagłówek tabeli, czyli mamy metadane, czyli na przykład I D, imię, na przykład weźmy tu liczba samochodów. Liczba samochodów. No i teraz to są metadane, a daną jest na przykład jeden, Darek, jeden samochód mam, tak? Zróbmy jeszcze drugi rekord. Ula ma trzy samochody. I teraz tak wygląda poprawnie zaprojektowana baza danych. Tutaj mamy metadane, a tu mamy dane. Ale teraz istnieją dwa, dwie kategorie błędów, które polegają na tym, że albo w tym miejscu znajdują się dane, albo w tym miejscu znajdują się metadane, a to prowadzi do bardzo dużych problemów. I teraz Ci pokażę kilka przykładów, żebyś zrozumiał, co mam na myśli, mówiąc właśnie mieszając dane, metadane na te dwa sposoby. Sekunda, tylko wytrę tablicę.
No dobra, przechodzimy do rzeczy. Rysuję sobie tabelkę. I teraz załóżmy, że ja w tabeli chciałbym przechować informację o tym, ile samochodów posiadał jakiś mój albo moja firma w każdym z, z lat, na przykład dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące dwudziesty, niech będzie. Czyli tu bym napisał jakiś identyfikator pracownika, czyli mamy moje nagłówki, gdzie powinny być metadane, przypominam. Pracownik jeden, imię Darek i teraz w kolejnych kolumnach tu bym napisał rok dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty i tak dalej, dwa tysiące dwudziesty. I teraz to, co tu się znalazło w miejscu metadanych, to są dane. I teraz wypełnimy tą tabelkę. Załóżmy, że tu miałem jeden samochód, kupiłem, tu miałem dwa, tu jeden sprzedałem, a w dwa tysiące dwudziestym miałem później cztery samochody. I o ile zgodzisz się teraz ze mną i powiesz, no dobra, no rzeczywiście, no ktoś tutaj wprowadził dane, które de facto nie są metadanymi, tylko są danymi i to jest, niech będzie błąd, załóżmy, że mam rację, co wspominałem na początku, ale dlaczego jest to problem? No przecież tu też mam kolumny, mam rekordy, mogę tworzyć indeksy, o co chodzi? No chodzi o to, że utrudniamy sobie bardzo życie, bo generujemy sobie masę problemów, które być może, których być może na pierwszy rzut oka nie widać. Zanim powiem o tych błędach, to narysuję tabelkę, która powinna poprawnie wyglądać, żebyśmy zobaczyli później na jej przykładzie, jak prosto lub łatwo jest odczytać pewną informację. Czyli tu rysuję sobie drugą tabelkę, czyli znowu ona będzie zawierała I D, imię i tu jest liczba samochodów. Tak byśmy ją zrobili. Czyli tu jest użytkownik jeden, a tu jeszcze rok. Darek, jeden samochód w dwa tysiące dziesiątym roku. Tu byłoby wszystko to samo. W dwa tysiące jedenastym miałem dwa samochody, w dwa tysiące dwunastym jeden, bo sprzedałem i w dwa tysiące dwudziestym miałem, mam cztery samochody, niech będzie, tak? Tu reszta informacji jest dokładnie to samo, jeden, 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 Darek, Darek, Darek. Czyli mamy dwie tabele. No i teraz załóżmy, że chcemy odczytać informację na temat tego, ile średnio samochodów miałem na przestrzeni całej swojej historii. Czyli musiałbym wszystkie, przez wszystkie lata, które tu mam, sumować tą liczbę i podzielić na liczbę lat, tak? W tym przypadku, jakbyś chciał napisać polecenie select, to jakby ono wyglądało? Napisałbyś po prostu select A V G, czyli average i podał kolumnę liczba samochodów, otrzymałbyś wynik cztery plus dwa, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć na cztery, średnio gdzieś tam w dwa i pół roku, miałem dwa i pół samochodu. Abstrahując kompletnie od sensowności tego przykładu, tak, no ciężko mieć dwa i pół samochodu. W tym przypadku, gdybyś chciał odpowiedzieć na dokładnie takie same pytanie, to jakby ono wyglądało? No, żeby odpowiedzieć na tego typu pytanie, no to musielibyśmy sumować wszystkie wartości, czyli napisać coś na zasadzie select dwa tysiące dziesięć plus dwa tysiące jedenaście plus dwa tysiące dwanaście plus dwa tysiące dwadzieścia, no i podzielić to na cztery. No i to jest tylko jeden przykład tego, kiedy wyliczenie jakiejś średniej stanowi problem. Wyobraź sobie, że chcielibyśmy założyć na przykład constraint. Po pewnym czasie następuje zmiana jakiejś logiki biznesowej i się okazuje, że jednego roku możemy mieć maksymalnie trzy samochody. No to teraz, kiedy tu mam, jeśli miałbym tutaj czwórkę, czyli mam cztery samochody, to chcąc się ustrzec przed taką sytuacją, to bym zastosował constraint check. Constraint check, który, gdzie bym napisał, że liczba samochodów musi być mniejsza od, mniejsza równa trzy, czy tam mniejsza od czterech, tak? I da, konkluzja by była taka sama. Natomiast w tej sytuacji jak chciałbyś to zrobić? Przecież ta czwórka może wystąpić w każdej z tych kolumn, a jeśli tych kolumn nie miałbym czterech, tak jak mam tutaj zapisałem, tylko miałbym czterdzieści, no to stworzylibyśmy czterdzieści constraintów check. Kolejna rzecz, jeszcze trzeci przykład. Wyobraź sobie, że mam tabelę na przykład, która nazywa się lata, niech będzie lata, tu mam nazwę, numer roku, jaki dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dwanaście, a tu mam na przykład ubezpieczyciela, ubezpieczyciel jeden, ubezpieczyciel dwa, ubezpieczyciel trzy. I teraz powiedz mi, kto był ubezpieczycielem samochodu, tych dwóch samochodów, które miałem w dwa tysiące jedenastym roku. Robimy joina między dwoma tabelami, łączymy te rekordy, ubezpieczyciel jakiś tam trzy, Aviva, cokolwiek. Natomiast w tej sytuacji, jakbym chciał się dowiedzieć, kto jest ubezpieczycielem samochodu w dwa tysiące jedenastym roku, no to ja nie mam takiej danej, ja ją mam gdzieś w kolumnie, więc znowu strasznie komplikujemy sobie nie tylko czytanie danych, nie tylko zakładanie constraintów, ale również operację łączenia tabel. Takich przykładów jest dużo więcej i to jest pierwsza kategoria błędów, czyli wprowadzanie danych w miejsce metadanych. A teraz powiemy o odwrotnej sytuacji, kiedy metadane znajdują się w danych. Znowu daj mi sekundę, muszę wytrzeć tablicę.
Jedną z kategorii tabel w bazie danych jest tabela tak zwana podtypów, która jest przydatna wtedy, kiedy mamy informacje, chcemy przechowywać w tabeli informacje o produktach, które mają różne zestawy kolumn. Przykładowo, jeśli miałbym tabelę produkty i teraz sprzedaję na przykład samochody i sprzedaję książki, no to jeśli mam produkt książka, to jest tabela produkty, no to tak, każdy produkt miałby identyfikator, bez względu czy to by był samochód czy nie. Każdy produkt miałby, niech będzie nazwę, no i cenę. Czyli jeśli tu mam jeden, nazwa na przykład w pustyni i w puszczy i cena pięćdziesiąt złotych, a tu mam dwa, nazwa to jest na przykład Golf i czterdzieści tysięcy złotych. Jeden, jedna tabela produkty ok, no ale bardzo prawdopodobne, żebyśmy chcieli więcej informacji przechowywać. W przypadku książki na przykład chcielibyśmy przechowywać informacje o liczbie stron, albo chcielibyśmy przechować informacje o autorze. No tylko jeśli tu bym dodał kolumnę liczba stron i autor, no to co bym wpisał dla samochodu? No autor, no to może wytwórca, liczba stron, kompletnie bez sensu. I analogicznie w przypadku samochodu. Może potrzebowałbym z kolumny silnik, nadw- rodzaj nadwozia, kolor karoserii. No i co bym wpisał wtedy książkę? Więc poprawnym rozwiązaniem jest rozdzielić taką tabelę produkty na dwie podrzędne tabele, gdzie tu bym napisał samochody, a tu bym napisał książki, czyli rodzaj tych produktów. I teraz w tej tabeli samochody miałbym I D, czyli identyfikator, po której byłbym w stanie powiązać te dwie kolumny. No i tu były te kolumny silnik, yy, nadwozie, karoseria i tak dalej. I analogicznie książki. Tu też bym miał kolumnę I D z identyfikatorem, który pozwoli mi odczytać te podstawowe informacje wspólne dla obu rodzajów produktów. No a tu bym sobie napisał na przykład liczba stron, autor i tak dalej. I w ten sposób rozwiązałem problem i to jest poprawne rozwiązanie. Natomiast część osób może popełnić ten błąd i podejść do tego zupełnie inaczej i teraz Ci pokażę jak. No to jak zaprojektować teraz tabelę? No ja widziałem rozwiązania polegające na tym, że wrzucaliśmy metadane w dane, czyli tu pisaliśmy nazwa kolumny, a tutaj wartość kolumny, czyli tu mielibyśmy identyfikator, czyli znowu identyfikator jeden i tak, nazwa kolumny to na przykład nazwa i w pustyni i w puszczy, w pustyni i w puszczy. Identyfikator jeden cena pięćdziesiąt złotych. Identyfikator jeden liczba stron czterysta. Dwójeczka, czyli teraz mówimy o samochodzie. Nazwa Golf, dwójeczka, silnik dwa zero i tak dalej. I teraz zauważ, że w tym miejscu znalazły się metadane, czyli dane o danych, a nie dane. I teraz znowu to prowadzi do tych samych problemów, o jakich wspominałem w poprzedniej kategorii błędu, czyli mamy problem z czytaniem, mamy problem z zakładaniem constraintów, mamy problem z wiązaniem danych. Oczywiście nie jest tak, że tego typu rozwiązanie, czyli wkładanie metadanych do danych albo danych do metadanych jest zawsze złe, ale to są naprawdę sporadyczne przypadki, kiedy, których w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć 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 procent powinieneś unikać. Jeśli je spotkasz gdzieś w rozwiązaniach produkcyjnych, ok, może się okazać, że to ma jakąś sensowność i nie jest zawsze źle, złe, ale w większości przypadków świadczy to raczej o małej wyobraźni osoby, która projektowała tego typu rozwiązanie, bo takie, takich tabel powinniśmy unikać. A jeśli ten temat Cię bardziej interesuje, chciałbyś się dowiedzieć, jak projektować poprawnie tabele, jak te zaprojektowane tabele tworzyć w większe schematy, jak przy okazji nauczyć się narzędzia S Q L Data Modeler, który poja-, pozwoli Ci graficznie zaprojektować całą strukturę tabeli i sprawdzić, czy ona jest zgodna ze wszystkimi najnowszymi profesjonalnymi wytycznymi, to za kilka dni będziesz miał możliwość zapisu się na, na program Poznaj świat baz danych. Szczegóły w linku, jeśli jesteś zainteresowany, to tam masz wszystko napisane. Nie zajmuję więcej Twojego czasu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał, że dowiedziałeś się czegoś, otrzymałeś trochę wartości. Jeśli tak, to będę wdzięczny za krótką informację w komentarzu. To wszystko i do zobaczenia tradycyjnie za tydzień w sobotę o dziesiątej. Cześć!